Cieplutko tutaj. No więc jestem na Andamanach, w Port Blair, w moim pierwszym miejscu. Pierwsze moje wrażenie, jak tu wylądowałam, to jest takie, że jest bardzo cieplutko i dziko, wilgotno. No i ogólnie też jest dużo czyściej niż było w Mumbaju. Więc odświeżę się i wybiorę się gdzieś na zwiedzanie. Jest godzina 1:20. Odświeżyłam się i idę na pierwszy spacer, bo już o 5:00 będzie zachód słońca, więc popatrzę, co tu jest. Może coś kupię, czego potrzebuję jeszcze, bo tam na kolejnych wyspach będzie chyba mniejsza dostępność produktów. No i coś zjem na pewno. I tak sobie pospaceruję. Tu też są pieski. Takie bezdomne. Ale już się przyzwyczaiłam. Już nie mam takiego stracha jak na początku. No. Aha, muszę pamiętać, że czasem może jakiś kokos zlecieć z niektórych drzew. Trzeba trochę patrzeć do góry, gdzie się idzie chyba. Ale jest super. Super, super. To, co kocham najbardziej. Morze, słoneczko i ten zapach morza. Jakieś kuski przyszły chyba się ze mną przywitać. Albo może liczą na to, że dam im coś do jedzenia, ale w sumie nic nie mam.
Dużo pościeli się tu suszy. Teraz w ogóle odkryłam, że ten taki staw to jest jakby pralnia, że oni tutaj to piorą wszystko, a później wieszają i suszą. Niezły czad z tym praniem. Dosłownie pralnia. Tak funkcjonuje tutaj. Zamówiłam sobie jakąś grillowaną rybkę. Tu jest jakiś sos do tego. I sok z arbuza. W ogóle w takim miejscu, z takim widokiem. Mam nadzieję, że będzie pyszne. Przyszłam sobie do spa na masaż. Muszę się troszkę zregenerować, bo ostatnie dwie noce prawie nic nie spałam. Z powodu lotów i tego, że muszę się zaadoptować do nowej czasoprzestrzeni. Więc będę miała godzinny masaż za chwilę całego ciała i bardzo się cieszę. Myślę, że będzie fajnie. Jestem w Laila Lah Spa. To jest chyba jakiś kościół. Co mnie zdziwiło, że tutaj jak wchodzą do sklepów, to ludzie zdejmują buty i wchodzą na boso. Już to zauważyłam w wielu miejscach. Hejka. Jest przed 6:00, już jest całkiem ciemno. Wracam do domku. Mam jeszcze jakieś 20 minut piechotą. I mam takie kwiaty, sobie kupiłam. Tutaj chyba kupują te kwiaty dla jakichś bogów, tak mi się wydaje. Tak składają chyba w ofierze, może na jakichś ołtarzykach swoich, albo w kościołach, nie wiem. Ale tak mi się podobały. Są takie mięsiste. Tu są też róże. A poza tym, no jestem bardzo odprężona. No byłam na tym masażu. Jestem cała naoliwiona. Widać chyba, że się błyszczę i włosy mam też takie naoliwione. To był masaż na oleju sandałowym i z kokosowym też na włosach. No, czuję się zregenerowana.
<laughs> Na razie, hej.